Witajcie kochani, witam wszystkie osoby spod znaku Koziorożca. Dzisiaj mamy obszar prywatny, relacje, związki, miłość, kwestie osobiste. Zaczniemy sobie od tarota. Tak czuję. <clears throat> Koziorożec. Prywatne sprawy. Pamiętajcie kochani, że jest to na około miesiąc <clears throat> od momentu, kiedy oglądasz. Energie są płynne, więc też wiesz, co rezonuje, jak zawsze. A to, co nie rezonuje, zostaw dla osób, które mają to usłyszeć. Jest to dla nich ważne. O, koziorożec pomalutku do przodu stąpa w kierunku spełnionego marzenia. Jakaś niewiadoma po drodze i połączenie z bratnią duszą. Czuję, że idziesz w kierunku połączenia z bratnią duszą. Może to być romantyczne, ale nie musi. Pamiętaj, to może być po prostu ktoś, z kim czujesz się bardzo blisko, gdzie się rozumiecie na poziomie emocjonalnym na pewno bardzo. Mhm. <clears throat> Okej. Co jeszcze dla koziorożca? Tutaj miesiąc, około miesiąc, relacje, związki, prywatne kwestie. Uuu, jakaś tu wychodzi prawda na temat twojej bliskiej ci osoby, bratniej duszy. Albo ktoś po prostu będzie chciał ci wyznać uczucia i cię to bardzo za- zaskoczy. Może to być ktoś ci bliski już, jakiś przyjaciel, przyjaciółka. Nie spodziewasz się tego, że ten ktoś darzy cię romantycznym uczuciem. Będzie to dla ciebie bardzo duże zaskoczenie. Kompletnie się tego nie spodziewasz, kompletnie, bo mamy księżyc, czyli to jest w ukryciu dla ciebie. I ten ktoś od dłuższego czasu się z tym zbierał, ale nie mógł się zebrać. Czuję, że wcześniej było dużo lęku, strachu, teraz e, te energie, które mamy, napełniają tego kogoś większą odwagą i pewnością siebie, stąd idzie to zrobić ten ktoś. Ja czuję, że ten ktoś mówi wóz albo przewóz. Możesz to być ty oczywiście, może to ty masz potrzebę. <laughs> Co jest na końcu? Zobaczcie, nie, no to ja muszę to nam jeszcze wziąć. Wyznać prawdę. Czyli może to dotyczyć uczuć, emocji, wyznanie na zasadzie romantyczne, może to być wyznanie po prostu prawdy. Coś kogoś tu długo męczyło i ten ktoś chce zrzucić coś z serca. Coś, co męczyło długo tą osobę, chce to powiedzieć, mimo że ma świadomość, że to może być różnie odebrane, tak może powiem. Bardzo dużo na temat uczuć, emocji w tym czasie. Zobaczcie, na spodzie jest dalej rycerz kielichów tym razem, więc aha, potwierdzenie mamy. Okej.
To był pierwszy temat, oczywiście zaraz zobaczymy kolejne. Uuu, potężne zmiany z przeznaczenia, kochani, gdzie to spadło? Na wieżę. Ta informacja, która tu do ciebie przychodzi w tym czasie, albo informacja, którą ty chcesz przekazać komuś, może to będzie działało w obie strony, taka wymiana. Ty komuś coś przekażesz, powiesz, poinformujesz o czymś, co będzie przełomowe dla tej osoby, dla waszej relacji. Może ta osoba tobie też, albo ktoś inny z kolei przekaże coś tobie, poinformuje o czymś ciebie. I to jest, ja czuję, potężne, potężne przełomy to wprowadza, potężne zmiany. Hmm. Co jeszcze, proszę, dla koziorożca? Jera. Uuu. A powiem wam, poczułam to od razu. Od razu to poczułam. Dla mnie te dwie karty razem ym, to jest coś, co sobie wymanifestował ktoś poprzez magię, bo dla mnie Petro to jest magia, to jest praca z magią, z alchemią. Więc ktoś sobie tutaj coś wygenerował i teraz będzie się to realizowało. Dlatego się wieża pojawia, bo słuchajcie, w moim postrzeganiu, kiedy magia manifestuje się, bo magia to jest trochę takie jednak, jakby nie było, nagięcie tej zasady, prawda, wolnej woli, czy tego, co zostało wcześniej ustalone, czyli żeby to nagiąć, żeby rozbić tą wcześniejszą strukturę, musi być coś silnego, czyli wieża. I jeżeli widzę użycie magii na przykład w uczuciach, w emocjach, to wieża musi być przy tym, bo, bo ta magia jest jak taka wieża, prawda? Rozumiecie? To jest taka energia silna, że po prostu jakoś się musi zademonstrować. Ja tu czuję. Czy to jest coś, czego można by się obawiać? No nie, bo tu nie ma żadnych kart, które by pokazywały, że ktoś tu ma jakieś, wiecie, niecne intencje, czy jakieś tam e, okropne pomysły, prawda, żeby tu kogoś zniewalać. Nie czuję tutaj tego. Chyba że ty tak indywidualnie odbierasz, to czujesz, no to wtedy pamiętaj, to jest indywidualny przekaz dla ciebie. Ja tutaj ogólnie dla nas, w tym ogólnym czytaniu dla nas, czuję, że tu się realizują po prostu nasze afirmacje, nasze manifestacje. Jeżeli ktoś pragnął, żeby ktoś w końcu powiedział prawdę, jeżeli ktoś pragnął, żeby ktoś w końcu wyznał uczucia, jeżeli ktoś pragnął z nas, żeby w końcu spotkać tą swoją osobę, bratnią duszę, czy to do kochania w znaczeniu romantycznie, czy to do wspólnego rozwoju może, prawda, żeby mieć taką bratnią duszę, z którą można na przykład rozmawiać o tych swoich pasjach, swoich hobby. Szczególnie tu ja czuję osoby, które interesują się magią, alchemią, właśnie okultyzmem, tarotem, mogą się czuć samotne w tym.
I tu pojawia się taka możliwość właśnie wejścia w rozmowę, w relację, przyjaźń, prawda, albo kochanie. To czuję różne rzeczy w tym czasie. Mhm. Z takich rzeczy nie, że nowe przychodzi, tylko coś, co u nas znane, wokół nas znane, czyli osoby, które mamy, znamy wokół siebie, to także czuję jakieś, będziemy sobie przekazywać ważne informacje, które będą zmieniały nasze postrzeganie danej osoby, danej sytuacji, może czegoś z przeszłości, bo sześć kielichów to też jest dla mnie karta pokazująca przeszłość na poziomie emocjonalnym, czyli no może w tym wcieleniu, może w innym, prawda? Kogoś, kto był dla nas bardzo bliski, a potem coś się wydarzyło, coś się, coś się zawaliło, prawda? Całkiem możliwe, kochani, że tu wraca wracacz dla kogoś też i będzie prosić ta osoba o kolejną szansę. Czekajcie, muszę podejrzeć, jak to nam się tu układa. No ładnie, dobrze, no to lecimy dalej. Koziorożec. Uuu, kochani, ja tu bardzo czuję potężną... Pamiętacie, jak tu mówiłam, potężna zmiana z przeznaczenia? Mamy drugą kartę, która mówi o potężnej zmianie na poziomie przeznaczenia. Tak jakby ścież... to o co chodzi z tym przeznaczeniem? Jakby ścieżka się koziorożcowi zmieniała. Koziorożcu, jeżeli pracujesz nad magią, nad, tak nazwijmy, manifestacja, afirmacja swoich pragnień, marzeń w rzeczywistości. O tym mówię. No ja to nazywam magią. To ja czuję, że to ci się zaczyna tutaj realizować w ciągu tego miesiąca. Także przygotuj się, bo najczęściej z taką realizacją przychodzi też destrukcja, czyli coś musi pęknąć, coś musi strzelić, coś musi odejść, coś się musi uwolnić, żeby coś innego mogło zająć to miejsce, prawda? Trzy pentakle. To są metody i sposoby, tu nam tasuje. Mhm. Okej. Cztery kielichy. Nie chciały nam się pokazać, jakoś tak oporowo wyjeżdżały spod tego spodu. Hmm. Nie wiesz tego, że ktoś tutaj może być w obrębie twojej rodziny, ktoś żałuje czegoś albo tęskni za czymś, może ktoś tęskni za tobą, tęskni za wami z przeszłości. Mhm. Jest to jakiś smutek, jakaś tęsknota.
I poczucie winy też tu czuję, może ktoś chce przyjść, przeprosić ciebie. No jeżeli ktoś, kto nigdy nie przeprasza, nagle przychodzi i ciebie przeprasza, no to to będzie dla ciebie jak wieża, <laughs> prawda? Bo to jest y, szokujące coś takiego, kiedy ktoś o sto osiemdziesiąt stopni zmienia swoje podejście, zachowanie, prawda? I robi coś innego, no to to jest szokujące. Więc ja tu czuję, że jakieś koziorożce tutaj doczekają się przeprosin, e, których może nawet już nie wyglądasz, może już nawet nie czekasz na to, może już stwierdziłaś czy stwierdziłeś, że mm, nie ma sensu już się w ogóle tym zajmować. Najczęściej, kiedy coś odpuścimy, to wtedy to się zaczyna realizować. Dobra, zobaczmy wyzwania i ewentualne przeszkody. Aha, czyli zbyt takie zimne podejście, takie, ojejku, na logice, na takim jejku, zimnym cały czas czuję, takim, wiecie, bez uczuć podejściu, to tutaj to może być przeszkoda, czyli ojejku, czekajcie. Całkiem możliwe, że ty masz to przyzwyczajenie w stosunku do tej osoby, że ta osoba właśnie zawsze taka jest. Zimna, obse-, obcesowa, usłyszałam słowo, e, taka po prostu lekceważąca innych, e, wierząca w to, co wierzy sama, prawda, mm, patrząca dosyć surowo na wszystko, co wokół, krytykująca, prawda, e, surowa, jakby nie było i zimna. A tu nagle ten ktoś przychodzi z sercem na dłoni, no to możesz być w szoku i nie do końca wiedzieć, co zrobić. No i to, co jest tu podpowiedziane, to pozwól sobie na to, by po prostu słuchać, ale bez tej zimy tutaj, tylko pozwól sobie na to, żeby podejść do tego człowieka jak do człowieka i usłyszeć tą prawdę, którą chce ci przekazać ta osoba. Tylko tyle, żeby usłyszeć to, co ten ktoś ci chce przekazać, pragnie przekazać. Tylko uważaj, żeby nie wyskoczyć z krytyką, bo ten ktoś może nie powiedzieć ci wtedy wszystkiego, a ja czuję, że ty musisz usłyszeć całość, żeby zrozumieć. Tutaj jest kwestia, potrzeba zrozumienia czegoś w pełni, żeby jasność się gdzieś zrobiła w jakimś temacie, bo póki co jest, słuchajcie, brak tej świadomości. Może jest częściowa świadomość, ale nie ma całości. A tutaj jest możliwe, żeby zobaczyć całość w pełni.
Mhm. Oj tak, to dotyczy domu przede wszystkim i to dotyczy jakichś może pieniędzy, jakichś spadków, jakichś kwestii przekazywanych z pokolenia na pokolenie, czy w obrębie rodziny, może chodzić o jakieś e, oczywiście mm, finansowe rzeczy, materialne rzeczy, ale może też chodzić o takie stałe zasady, reguły, które były dalej przekazywane i tutaj widać, że były też krzywdzące, może dla ciebie. Czyli ewidentnie widać, że ktoś tutaj ciebie mocno skrzywdził, może się wzajemnie krzywdziliście i to na takim bardzo głębokim poziomie. Nie czuję, żeby to brać, słuchajcie, czuję, że to było dopowiedzenie tego, co ja tutaj, w co weszłam, w jaki temat. No dobrze, zobaczmy te wyzwania i przeszkody jeszcze dla koziorożca. Oj tak, wyzwania, przeszkody, prywatne sprawy, koziorożec, około miesiąc. Mhm. Czuję przyblokowanie jakieś, czyli zablokowanie się na to, co płynie, też może być przeszkodą przy wyzwaniem tutaj, żeby później całą tą prawdę zobaczyć, która się chce pokazać dokładnie. Zobaczcie. Królowa Mieczy i Król Mieczy to są niestety takie dwie ścierające się energie, które w tym obszarze oczywiście, prawda, wyzwań, pamiętajmy, i przeszkód. Czyli jeżeli wejdzie tutaj ego, twoje, wasze, zacznie się ścierać jedno ego z drugim, to znowu nie porozumiecie się właściwie, nie dogadacie się dokładnie. Jeżeli tu będzie ego z ego rozmawiało, to serca się nie dogadają na takiej zasadzie, prawda? Ego zawsze głośno krzyczy, zawsze głośno tupie, jest hałaśliwe. A tu chodzi o to, żeby dwa serca ze sobą porozmawiały. O czymś bardzo trudnym, co się wydarzyło i musi być emocjonalnie i wzruszająco, żeby mogła pęknąć między wami jakaś ciężka energia, która jest od długiego czasu i żebyście mogli poczuć tą potrzebę, żeby sobie wybaczyć i żeby sobie coś odpuścić i żeby o tym zapomnieć i żeby pójść dalej. Co jest ukryte? Nowy początek jest możliwy. Mhm. O wow, dwóch paziów od razu, paź pentakli i paź mieczy, czyli zarówno nowy początek taki w materii, czyli czuję, że możecie znowu się spotykać, rozmawiać, tworzyć, współtworzyć, że tak powiem, jak i rozmawiać, słuchać siebie nawzajem. Mhm. Ale to jest wybór, to jest zawsze wybór. Siedem kielichów, dokładnie. Mądrość nasza tutaj musi przemówić, taka wewnętrzna, głęboka, to postrzeganie na poziomie intuicji.
Czuję, że są tu jakieś rzeczy, których musisz się jeszcze dowiedzieć. Jest dużo ukrytych rzeczy przed tobą. Jeżeli myślisz, czy wydaje ci się, że wiesz tutaj już wszystko na ten temat, to ewidentnie to czytanie pokazuje, że tak nie jest. Zobaczcie. Teraz zauważyłam, że część tutaj jest przykrytych, ukrytych tych kart, czyli część, zobaczcie, yy, część tej informacji, którą masz otrzymać, jest przez, przed tobą ukryta. I to ja czuję tu bardzo silnie. I dlatego, że ta część informacji jest przed tobą ukryta, dlatego wyciągasz wnioski, jakie wyciągasz i dlatego nie wiesz, nie widzisz całości. Poprawiłam nam troszkę kamerę, żeby na pewno wszystko było widoczne, żeby tu zrobić troszkę przestrzeni, powietrza trochę wpuścić. Właśnie, musicie troszkę powietrza wpuścić w tą waszą relację, troszkę, co to znaczy? No, po prostu porozmawiać. Pozwolić sobie na to, by porozmawiać i by usłyszeć nawzajem to, co macie do powiedzenia, to, co każdy chce przekazać. O wow, jeszcze na spodzie jest cesarzowa. Hmm. I osiem kielichów. osiem, zobaczcie, trzy, osiem, osiem, pięć. I król, nie król, tylko rycerz buław, czyli e, po prostu on króluje, chciałam powiedzieć, w tym roku. Ta energia, prawda, kiedy mamy konia ognistego. No kochani, potężne przełomy są możliwe w bardzo długo trwających, chciałabym powiedzieć, konfliktach, chociaż to może nawet nie są już konflikty, to są już takie ustalone zasady jakieś, które tak naprawdę nikomu nie odpowiadają, czy nie, nawet nie zasady, po prostu to tak jak to jest, prawda, między wami, w waszych rodzinach, że pewne rzeczy są odsunięte, o pewnych rzeczy się nie mówi, pewne rzeczy są ukryte w tabu, pewne rzeczy jakby unika się ich, prawda, i pewnych osób też się unika, pewne osoby są wykluczone, prawda? I tak naprawdę tutaj jakby pojawia się to pytanie, ale dlaczego? Dlaczego? Co się wydarzyło? I czuję, że są osoby, które zaczną zadawać te pytania na głos, wyraźnie i nie odpuszczą, dopóki nie usłyszą prawdy. Więc też wyruszamy na poszukiwanie prawdy tutaj względem tego, co się wydarzyło tak naprawdę. Może chodzić o dzieciństwo też każdego z nas, jakieś kwestie związane z dzieciństwem, bo tu zobaczcie, jak idziemy w tą stronę, tu są dzieci, tu jest młody człowiek, tu jest jeszcze młodsze dziecko, czyli mam takie poczucie, tu paziowie to też są dzieci, więc yy, Tak. Co się wydarzyło w dzieciństwie twoim? Może tego nie pamiętasz, może masz w tym obszarze wyparcia, co teraz będzie chciało wyjść i od ciebie zależy, czy ty to wyciągniesz na jaw, bo tutaj mamy paź pentakli, paź mieczy, czyli masz to wsparcie w obszarze energetycznym i fizycznym, żeby to wyszło, żeby ta prawda do ciebie dotarła, bo arcykapłanka to jest ten, kto wyciąga prawdę na jaw, ale to jest twój wybór, zobacz, siedem kielichów. To jest twój wybór i od ciebie zależy, jak dalej będzie wyglądała ta relacja, ta współpraca, ta wymiana, prawda? Czy tak jak wcześniej, czy chcesz tu coś zmienić? I czy zainteresujesz się, co to za energia, cztery kielichy? Za kim jest ta, albo za czym ta tęsknota, ten smutek? Ktoś tu bardzo za kimś, za czymś tęskni. Mhm. I Petro, no to jest przecież potężna energia, która mówi nam o tych niciach przeznaczenia, które są snute przez trzy norny, jakby nie było, prawda? Nici przeznaczenia są tutaj plecione, ja czuję, na nowo. Ścieżki możliwe nowe są do ułożenia, ale bardzo ważne są nasze reakcje, nasze zachowania, to co zrobimy, jak, jak zareagujemy, w jaki sposób podejdziemy, czy z sercem, czy z zimą właśnie emocjonalną. Wszystko to, jak w tym czasie będziemy postępować, się zachowywać, będzie się sumowało do efektu końcowego. I właśnie, żebyśmy my czegoś tu później nie żałowali, słuchajcie. Bo mamy te cztery kielichy. Mamy niebieski agat, pasiasty. Tak, serenity, communication, emotional stability, acceptance. No właśnie. Czyli takie wyciszenie jest potrzebne, komunikacja, spokojna komunikacja przy wieży, zobaczcie, a tu spokojna komunikacja. Ale może się uda. Emocjonalna stabilizacja, stabilność i akceptacja pewnych rzeczy. Najtrudniej czasem jest zaakceptować to, że pewne rzeczy są takimi, jakimi są, prawda? Bo my byśmy chcieli je zmienić, żeby były inne, innymi, takimi, które bardziej nam odpowiadają. Jest tu też temat, słuchajcie, Jera pokazuje nam te cztery fazy roku na przykład, ale też czuję, no bo i Petro, i Jera pokazują nam właśnie tą zmienność energii, zmienność faz i to, że wszystko się może zmienić z dnia na dzień, że tak naprawdę wszystko się może zmienić w każdej chwili, żeby, no i koło fortuny też o tym mówi, prawda? Bardzo dużo to jest takich energii, które pokazują nagłą, no wieżę też, prawda? Nagłą, nieoczekiwaną zmianę.
Pamiętaj, masz w tym czasie, przez ten miesiąc, ja czuję bardzo dużą siłę, moc i wpływ na to, jak twoje przeznaczenie, jak twoja ścieżka będzie dalej się budować, kreować, rozwijać. Czuję, że z jakiegoś powodu, pewnie planety nas tu wspierają. Nie sprawdzałam, więc nie wiem. Wolę, żeby to z channelingu samo płynęło zawsze. Są tu rzeczy, które się kształtują w pewien sposób, bo gdzieś te planety astrologicznie nas ku temu popychają, biorąc pod uwagę, że mamy tu całą trójcę, czyli mamy i słońce, i księżyc, i gwiazdę. Będą się bardzo ważne rzeczy działy, kochani, i czuję, że rozmowy, które na pierwszy rzut oka mogą się wydawać mało istotne czy nieważne, w tym czasie przeprowadzone, z czasem okażą się kluczowe. Jak ja mam ten tytuł tutaj za... Ojejku, kochani. Jak ten tytuł tu zbudować? Hmm. Bardzo ważny czas, kochani. Dla wielu kluczowy. Budujemy nową ścieżkę. Ewidentnie. Ona jest jakby... Ona się buduje z naszych potrzeb, pragnień, także uważaj, co mówisz w tym czasie, co myślisz, co mówisz, co piszesz, co przekazujesz innym, na, na czym się skupiasz. To wszystko czuję, że to będzie kształtować tą dalszą naszą ścieżkę tu w relacji romantycznej, w, w relacji rodzinnej, przyjacielskiej, jakąkolwiek tam masz. I uważaj, żeby nie podchodzić do rozmów w znaczeniu, nie stawiaj na ostrzu noża kwestii, które przychodzą, tylko raczej tu chodzi o to, żeby na, na spokojnie to rozważyć, porozmawiać, prawda, pozwolić sobie na prawdziwą, szczerą komunikację, ale cały czas pamiętając, że wszyscy jesteśmy ludźmi, popełniamy błędy, z których mamy się uczyć, prawda? I przede wszystkim, że każdy z nas trzyma stery własnego życia we własnych rękach. To jest właśnie to, co w tym czasie, tak jakby nam uniwers oddawał stery. W pełni, słuchajcie. Przedtem jechaliśmy trochę jak na automacie, a teraz nagle przechodzimy z powrotem na ręczne sterowanie, tak czuję. Niesamowite czytanie. Powiem wam, muszę to <laughs> usłyszeć sama, muszę to później obejrzeć.
Ojejku. Podsumowując, to co będziemy robić w prywatnych sprawach, codziennościach, rozmowach, wymianach, to co będzie do nas przychodziło, to co my będziemy do innych wysyłać, jest kluczowe. To są jak takie składniki naszej dalszej ścieżki. Więc uważaj, o czym mówisz, o czym myślisz, co robisz, co oglądasz, czego słuchasz, co przesyłasz dalej, czym się napełniasz każdego dnia przez ten czas, bo to buduje twoją dalszą ścieżkę. I to tak na poważnie. Hmm. No dobrze. Okej. <laughs> Okay. Dobrze. Czy coś jeszcze mam przekazać tutaj w tym czytaniu? Okej. Usłyszałam, że już wszystko dobrze. Mini wybierz kartę na koniec. Możemy tu zapytać o osobę, sytuację, o wydarzenie. Mamy trzy możliwości. Jeden, dwa, trzy. Dla koziorożca jedyneczka. Mhm. Czegoś tu nie widzisz. Albo to, co widzisz, nie jest prawdziwe. Może to być jakaś iluzja. I tu ja czuję właśnie jedyneczko, że żeby ta jedyneczka była dla ciebie, czyli ten nowy początek, to musisz sobie pozwolić na to, żeby zobaczyć to, czego nie widzisz, czy usłyszeć to, czego nie wiesz. Odpowiedź na twoje pytanie jest nie. Może będziesz chcieć sobie zobaczyć, wybierz kartę, która się nazywa Blind Spot u mnie na kanale. Na playliście wybierz kartę właśnie, jak się nazywa playlista. Wybierz sobie tam od jeden do siedmiu było. Czuję, że to ci może podpowiedzieć to, czego nie wiesz, nie widzisz. Dwójka. O, nie chce nam się pokazać. Dwójeczka. Tutaj jest podpowiedź i przypomnienie, że zanim zaczniemy biegać, musimy nauczyć się chodzić najpierw, czyli pomalutku, takie baby steps do przodu, prawda? Ale żeby... Chodzi o to, żeby w ogóle ruszyć, czyli decyzja jest ważna i podejmowanie tych decyzji jest bardzo ważne, żeby nie stać biernie, nie przyglądać się, tylko podejmować bież- bieżące decyzje, prawda? Dokonywać bieżących wyborów. Ale na spokojnie. Odpowiedź na twoje pytanie jest tak. I trzy. Tutaj mamy tak. Mhm. Tu coś może nagle, nagle się pojawić, nagle wystrzelić, nagle się okazać, ale ja czuję, że to jest dobre, pozytywne, że to sumarycznie będzie cię cieszyć. Odpowiedź na twoje pytanie jest tak. Dobrze, kochani, tyle dzisiaj. Życzę nam wszystkim, żebyśmy w tym czasie potrafili tą piękną energię wykorzystać, skorzystać z niej, użyć jej we właściwy sposób. Oczywiście, jeżeli masz ochotę, przyjmij sobie to czytanie, niech płynie, niech się darzy, czy przyjmuje, napisz jak czujesz. Ja to też podbiję energią, tak jak będę czuć.
A ja, kochani, no cóż, idziemy w to. Bardzo mnie intryguje ten czas i ciekawi, bo nagrywam Was już jako znak, który, czekajcie, dziesiąty, więc patrząc przekrojowo na ten horoskop tego miesiąca, no powiem Wam, niesamowicie ciekawy czas. Jestem mocno zaintrygowana, co się przez ten miesiąc wydarzy i z czym wylądujemy, że tak powiem, za miesiąc od tego momentu, około miesiąc. Na pewno będzie to zupełnie coś innego niż teraz w jakimś obszarze życia. Tulę mocno, kochani, i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Pa, pa!